Siemano widzowie, z tej strony Patryk Pan Balonik i w, dzi- i w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Jak wam obiecywałem, widzowie, będzie dzisiaj kolejny opening w Axolotl Oceanie. Yy, będziemy otwierać dzisiaj Shiny Axolotl Egg przez dziesięć minut. Więc oczywiście zacznijmy opening, a tu z pierwszego jajca nam wylatuje Nature Axolotl. Oczywiście auto delete mam ustawiony do mityków, oczywiście, mm, e, to znaczy do epików. A tutaj proszę bardzo, e, e, oczywiście przedstawiam wam pety z poprzedniego odcinka, czyli Golden Technocat, trzy Blurred Dominusy, jedna Golden właśnie Blurred Agony. Oczywiście zdejmijmy sobie pety, żebym wiedział, jaki pet nam się trafi. I tu na razie mamy Fancy Axolotla. Na razie będziemy otwierać zwykłe jajka. Okej, mamy Axolotusa na razie. Już pierwsza minuta openingu, tak szybko, widzowie. Oczywiście dziękuję, e, oczywiście Rafał Piekielniak, oczywiście mój widz Daniel Piekielniak, gra, dziękuję za komentarz pod na poprzednim odcinkiem. Mamy tu już pierwszego epika, Hydra Axolotl. Dobra, mamy, e, a naszym zda- zadaniem jest zdobyć Astral Axolotla, Astral Axolotla lub właśnie Hellish Axolotla. E, bo Hellish Axolotl to jest mityk, a Astral Axolotl to jest legenda. Na razie same Axolotusy nam się trafiają, a, to, a ja mam dwieście trzydzieści dziewięć bilionów e, Rainbow Coinów. W następnym odcinku będzie opening jajek na Pixel Worldzie. Jeśli oczywiście będzie e, łapki w górę, to oczywiście nagram odcinek z openingu w właśnie Pixel Worldzie. Na razie nam się kupska trafiają, ale to nic. E, zaraz będziemy otwierać golden jajca, ale za to jeden raz nam się trafił Hydra Axolotl. A, nam, a moim zadaniem jest zdobyć Astral Axolotla albo, albo Hellish Axolotla. Myślę, że to się uda, bo, e, bo, ja, bo ja mam bardzo dużo kaski, więc... A dzisiaj wypada nowy update w Pet Simulator X, widzowie. Oczywiście też będę na... I oczywiście e, będę, będą gierki z panem mister Krychą. Oczywiście, jak chcecie odcinek, jak gram z panem mister Krychą, zostawcie lajka, bo oczywiście i piszcie komentarz, hashtag e, chcę, chcę odcinek z panem mister Krychą, plus e, konkurs na peta. Nie zapomnijcie o konkursie na peta oczywiście. Oczywiście piszcie w komentarzu hashtag biorę udział w konkursie na peta. Będę przypinać serduszka. E, I tutaj na razie mamy same Nature Axolotle i Axolotus. Dobra. Dobra, lecimy. Golden jajca, uwaga, teraz golden jajca. Więcej szczęścia. Dobra, Golden Axolotus, dobra.
E, Nature Axolotl, na razie golden wersja. W openingu, na razie, bo ten opening będzie trwać dziesięć minut. Chwilę on będzie zajmować, jak oczywiście e, Roblox mi się nie zatnie, bo inaczej będę musiał wejść jeszcze raz. Więc na razie z tych Shiny Axolotl Eggów wylatuje nam Golden Axolotus i ten Fancy Axolotl i Nature Axolotl. Jest trochę słaba szansa na Hydra Axolotla, tylko zero przecinek zero procent piętnaście tylko, więc mała szansa, prawie tak samo mała szansa jak na Titanic Huberta, tyle że na niego jest e, zero przecinek pięć procent, czyli mega też, też bardzo malutko. Tyle, że no. Oczywiście widzowie, jeszcze jedna o- informacja. Jest w ogóle e, nowy youtuber, możecie go zobaczyć, Patrysina Gaduła. Zostawcie mu suba. Oczywiście to jest drugi kanał pana Betonika, możecie tam zostawić suba. I, i teraz, e, no, to jest właśnie pan Betonik, mój drugi kanał na kompie, dlatego gadam takim grubym głosem. Ale za to e, pan Betonik to jest mój drugi kanał. E, e, podam do niego link w opisie. Oczywiście podam do tego kanał, pan Betonik to jest mój drugi kanał oczywiście. Możecie też tam subika zostawić, będzie mi miło, więc... E, e, też na ko- no, więc no. Dobra, no na razie nasze słabe peciki się trafiają. Na razie same Golden Fancy Axolotle i ten. I nawet nie ma nowych petów, no halo. No halo, dawać peta, bo w ogóle cały czas mi trafiają się na razie te axolotle, bo na razie słabe rzeczy nam się trafiają, no szkoda. Na razie same słabe pety, same słabe axolotle, no niestety. No niestety, chyba dzisiaj mityka nie trafimy, ani legendary. Ale ja Astral Axolotla nie mam na tym koncie. Ja na kompie mam wersję Dark Matter. Ja na, na moim drugim koncie pan Baloni dwa dziewięć jeden. Na komputerze mam tam e, tego. Mam tam Astral Axolotla, tylko wersja Dark Matter. Tylko że słabiutko, bo nam się tylko Nature Axolotle trafiają i tak dalej. Bo wiem, e, że widzowie lubią czasami axolotle, więc oczywiście w Minecrafcie też one są te, takie, takie axolotle. Dobra, mamy Axolotusa, więc... Ale na razie słabe pety nam się trafiają, no to będzie to chyba trochę słaby opening, widzowie, no. E, oczywiście... Oczywiście będę też nagrywać opening na Pixel Worldzie, więc będzie jeszcze opening na Pixel Worldzie i jeszcze na Fantasy Worldzie, bo nie było jeszcze openingu na Fantasy Worldzie. Więc też robię opening dwóch jajek na Fantasy Worldzie, jak robiłem na odcinku z otwieraniem Tech Worlda. Więc tak, oczywiście mój drugi kanał Pan Betonik w opisie i Patrysina Gaduła, czyli nowy, nowy ym, mój trzeci kanał, bo oczywiście mam trzy kanały, więc e, na tych wszystkich kanałach możecie zostawić suba.
Będę przypinać serduszka na moim drugim kanale. Wysłałem nowe informacje na temat drugiego nowego update'u w Pet Simulator X, tego co będzie dzisiaj, więc możecie na tym kanale zostawić suba. Mi też możecie zostawić, więc no. Nie denerwujcie się, widzowie, bo ja mam trzy kanały i tyle mi wystarczy, bo mam dwa kanały na komputerze, jednego z... i jeden mój główny kanał, Pan Balonik. Właśnie, ale na razie w openingu z tymi aksolotlami to słabo idzie, bo tylko jeden raz nam się trafił ten Hydra Axolotl, a w ogóle nam się nie trafił Golden wersja, no. Jezu, ale słabiutko, no. Może dodajmy Ultra Lucky Boostów może, bo może to coś da, bo ja tak myślę. I w ogóle chyba możliwe, że wsadziłem sobie tam pety do Daycare, to, to jak będzie już ósma minuta odcinka, to sprawdzę, czy miałem pety wsadzone do, do Daycare, ale chyba miałem tam wsadzone peciki, bo tam, bo tam często są moje mityki, więc... No to prawda, moje mityki tam siedzą w Daycare, moje helikopter katy tam siedzą, sledge katy, które dostałem od, od właśnie pana mister Krychy, bo mi dał, więc no. Ale już się nie sprzeczajmy, tylko dajmy do openingu, ale na razie, na razie słabe pety, no cały czas Golden Nature Axolotle albo Axolotusy, no. No, no przepraszam was, widzowie, ale to dzisiaj był słaby opening, przepraszam. Przepraszam jeszcze raz, widzowie, no, przepraszam, że taki słaby opening dzisiaj wyszedł, ale no. Starałem się dzisiaj trafić jakiegoś fajnego peta, ale no niestety nie udało się. Dobra, jeszcze sobie odbierzmy peciki z Daycare, bo w ogóle odliczanie do update'u. Już za dwie godziny nowy update do Pet Simulatora. Oczywiście jeszcze sobie odbierzmy rank rewardy, trzysta dwadzieścia pięć koła. No i jeszcze sobie odbierzemy te nagrody. Bo... A nie, ja nie wsadzałem w ogóle petów do Daycare, no mega dziwne. Dobra, to ja sobie wsadzę, no mojego Valentine's Beara, który też od widza dostałem. To znaczy nie od widza, tylko od jakiegoś gościa tam. Nieważne jakiego, Candy Cane Unicorn. Sledge Caty jeszcze. E, moje helikopter caty. No dawaj, wsadzać się. No nie, na wpływ internetu, no nie. Dobra, jeszcze mój Silver Stack niech się wsadza i... Proszę bardzo, siedźcie, siedź, siedźcie sobie tam peciki w Daycare i, i jeszcze sobie wsadzimy peciki i jeszcze sobie odbierzemy tego gifta. E, czekaj, gdzie jest ten lootbag? O, tu jest lootbag. Dobra, dostałem jedenaście koła. No i jeszcze, jeszcze jedno, widzowie. Musimy sobie odebrać pety z Dark Matter, bo mam tam też e, peciki z Dark Matter wsadzone.
Bo oczywiście był też poprzedni opening z Tech Worlda. E, oczywiście no peciki de- mam jedynie do odebrania dwa peciki, czyli Dark Matter, Valentin Skata i Axolotla Alien. Mam jeszcze w Dark Matter Unicorna i Liona, więc no. Mamy kolejnego Valentin Skata. Oczywiście jak zrobię kolejny konkurs dla, na peta, to te Valentin Skaty przylecą do was, widzowie. Więc tak, widzowie, zostawcie suba, lajka i bye bye. Oczywiście konkurs do pet, na peta jeszcze trwa, więc piszcie komentarze przy poście. Bye bye. Oczywiście nie zapomnijcie o moich dwóch kanałach, e, o moim jednym kanale, czyli Patrysina Gaduła i oczywiście Pan Betonik. Bye bye.